Dobry. Dobry. Dobry.
O, to by się działo. Dzieło stworzenia. Tu na tej ścianie.
Choć może to oklaski były dla torby, która wydaje się być stworzona do noszenia narzędzi.
Dobrze, a jakieś narzędzia?
No to panowie nie mają swoich?
No tak, przyszliśmy z rozbiegu i tak zapomnieliśmy swoich.
Chłopaki, pomóżmy.
Panowie nic nie mają, ale my za to mamy wszystko i to pod ręką. Więc starym, dobrym zwyczajem pomożemy. Bartek, młotek, krętarka. Do dzieła.
To, o jest.
Znalazłem dla panów piąteczkę i młoteczek.
O, fajnie, fajnie.
Prosto, cudowne, no dobra.
Fajnie, fajnie. No super, no dobra, coś mi...
A tak, a zapalić mogę tutaj gdzieś sobie, tak? Czy...
Przestań z tym paleniem, dobra?
No dobrze, dobrze.
Jeśli co chwila będziesz tylko palił, palił, ty nie zarobisz na te papierosy.
No widzi pan, tak to jest, jak się z rodziną pracuje, wie pan, to...
No z rodziną, nie narzekaj na rodzinę, dobra?
No tak.
Coś o tym wiem, jak to się pracuje z rodziną.
A to pan jest teściem, czy tatą, czy kim?
Uważaj, nie rozrzucaj tego, no słuchaj, przecież na mnie będzie pasowało.
Stryjem.
Ryjem.
O, tak.
To by to wyglądało.
Jeszcze mam prośbę, bo chciałem się zapytać, ile to panu mniej więcej zajmie?
Jeszcze czasu?
No ile?
Śpieszy się pan gdzieś?
Wolelibyśmy się skupić na planach panów.
Godzinę, mniej więcej półtorej.
Jeszcze
Godzinkę, półtorej.
Tak.
A ile mnie to będzie kosztować?
Proszę pana, za całość.
Za całość.
1000 złotych.
1000 złotych? Jej.
Nie, nie, to na pewno nie.
No jak to nie?
Nie.
No przecież wie pan, to jest ciężka robota.
A więc to nie był żart.
To niech panowie się zastanowią nad ceną, a ja przyjdę za 5 minut.
Dobra.
Dobra. Co?
1000 zł.
A za co? Wszystko się teraz ceni.
A teraz zamiast w wir pracy panowie popadną w zadumę?
Tak się zastanawiam. Z tą ceną, bo jak facet przyjdzie, to co on powie? No ale wiesz, ja pan, że żartowałem, no co innego mogę powiedzieć, tak? No powiemy, no ile możemy powiedzieć?
400?
400, po 200 na łepek, no. No dobra, dobra.